Do przygotowania naszego dania tortellini będziemy potrzebowali oczywiście tortellini tej firmy. Można też kupić inne, ale tak, żeby one były już gotowe, bo się je gotuje około dwóch minut tylko. Te akurat tortellini można kupić, jeśli nie mylę, w Biedronce, około sześć siedem złotych kosztuje. Są smaki, ja tu akurat prosciutto crudo, a jest jeszcze smak e, pieczarka i, i, i jakaś tam, e, jakiś ser. Potem będziemy potrzebowali jeszcze cebuli, śmietany trzydzieści procent, e, pieprzu, czosnek w proszku, sól i oczywiście głównym naszym składnikiem będzie szpinak. Ja tu akurat mam szpinak już z śmietanką, który jest w środku, to jest mrożony szpinak, ale wy możecie też użyć szpinaku młodego, który jest bez tej śmietany. U nas tu niestety w Niemczech w tej chwili aktualnie takiego nie ma. Szkoda, a był kiedyś. Jeżeli macie bez tej śmietany, wtedy używacie trochę więcej tej śmietany, trzydzieści procent. Zapraszam Was do gotowania razem ze mną. Na rozgrzaną patelnię damy cebulę. I taką cebulę przysmażamy do złotego koloru. Wiecie co, jako matka e, dzieci teraz e, oczywiście sobie cenię czas, bo naprawdę niekiedy nie ma na niego czasu, a te danie naprawdę jest super szybkim daniem. I jeżeli nie macie czas na, czasu na co dzień gotować, nie lubicie tego robić, to naprawdę ten przepis jest dla Was. Sami się przekonacie, jak ja szybko zrobię. Teraz oczywiście przysmażanie cebuli <laughs> będzie na przyspieszeniu, więc patrzcie, co będzie dalej. Do takiej cebuli przysmażonej, jeszcze tak chwileczkę się przysmaży, dodamy szpinak. Tyle, że szpinak, jak będziemy, bo on jest dosyć mocno mrożony, zmniejszcie sobie e, do połowy ogień, czy co tam macie. Ja tu akurat mam e, ceramiczną płytę, więc zmniejszam do połowy. U mnie to akurat jest ósemka, tak do ćwiartki. Ja mam od jeden do dwanaście, więc u mnie jest to osiem. Zmniejszam, jest już w złotym kolorze nasza cebula. I w tej chwili dodajemy naszą bryłę szpinaku. Ona jest bardzo, pamiętajcie, zamrożona. I taką bryłę szpinaku przykrywamy. I co jakiś czas mieszamy. Do szpinaków dodajemy sporo czosnku. Pamiętajcie, że czosnek w szpinaku jest bardzo ważny smakowo. Bez niego by czosnek po prostu nie wyszedł. Patrzcie, jak dużo daję. Dużo, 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 dużo. Można też użyć zwykłego czosnku, ale mi się nie chce obierać, szczerze z serca. Kto na to czas ma w ogóle? Ludzie. Dobra, <laughs> żartuję sobie oczywiście. Niektórzy lubią. Mm. Ale ten też mi pasuje. Czosnek.
Trochę soli. I pieprz kolorowy. Tutaj akurat mam. Mieszamy. Do takiego oto szpinaku dodajemy nasze tortellini. Całe jak leci. Mieszamy porządnie. Oj. Dodajemy śmietanę. Mieszamy, mieszamy. Całą tą śmietanę, dwieście gramów jest. Zmieszajcie to. Zmieszajcie, super. Ja jeszcze w takim momencie dodaję jeszcze troszeczkę soli. Jeszcze troszeczkę, żeby to fajnie smakowało. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę czosnku. Nie zapominajcie, że przyprawiając nasze dania, trafiamy w, se-, w serca naszych dzieci i małżonków. Oczywiście, jeżeli macie troszeczkę mniejsze dzieci, to nie sólcie za wiele, bo nie wolno, z tego co wiem. Ale ja już mam trochę większe i one trochę lubią mieć posolone. Takie danie zostawiamy pod przykryciem około dwóch minut, dwóch, trzech minut. Nasze danie już jest gotowe i Wam powiem, że jest przeobłędnie pyszne. Teraz skosztujemy. Mm. Zawsze sprawdzacie, jak gotujecie, czy ten makaron jest miękki. Warto w patelni zobaczyć. Jak lubicie ser żółty lub p-, p-, parmigiano, czy jak to, taki twardy ser. Czekaj. Parmigiano? Chyba parmigiano. Nie wiem teraz. <laughs> Dobra, nie śmiejcie się. Na pewno jakoś tam się nazywa ten ser. Można sobie też posypać tym serem, jeżeli lubicie słony smak. Ja akurat dzisiaj nie mam, więc nie posypię. Aczkolwiek to jest tak pyszne. Nie lubicie szpinaku, ale tutaj w tym daniu na pewno ten szpinak polubicie. Sami zobaczycie. I robiąc te danie poświęcacie tylko około dziesięciu minut. Chyba nawet nie dziesięć minut. Mało, w każdym bądź razie na pokrojenie tylko cebuli tak naprawdę. Ale danie jest naprawdę przeobłędne, przepyszne. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Jest taki ładny kolor zielony. Mm, jest tak przepyszne. Polecam Wam te danie i gotujcie razem ze mną. Zasubskrybujcie mój kanał. Oczywiście polajkujcie. Znowu pojawi się jakiś film. Dawno w sumie nie nagrywałam. Ten film jest nagrany od... O Boże, rok temu chyba ostatni raz nagrywałam. I powiem Wam, że tęsknię już za tym nagrywaniem i znów to zacznę robić. No i zapraszam Was na inne filmiki. Na pewno inne filmiki będę poprawiała, żeby była lepsza jakość filmików.
A dziś zapraszam Was na tortellini ze szpinakiem. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie i lajkujcie mnie. Ciao!